Wyobraź sobie nauczyciela, znanego z poniżania uczniów w środku klasy. Arogancki i zarozumiały, lubił czuć się lepszy i wykorzystywał swoje poglądy jako broń, by poniżać tych, którzy jego zdaniem nie byli wystarczająco inteligentni. I tego dnia wybrał niewłaściwą osobę. Przed całą klasą podszedł do tablicy i z szyderczym uśmiechem zaczął wypełniać każdą lukę liczbami, symbolami i równaniem tak skomplikowanym, że, jak powiedział, nikt tam nie byłby w stanie go rozwiązać. Ale na tym nie poprzestał. Wskazał palcem na nowego, nieśmiałego ucznia, który od chwili przyjścia do szkoły ledwie otwierał usta i bez żadnych ceregieli wykrzyknął przed wszystkimi: jeśli myślisz, że jesteś taki mądry, rozwiąż to tutaj. Śmiech, szepty, podniesiono telefony komórkowe. Całe pomieszczenie czekało tylko, aż chłopak zamarnie, zacznie się jąkać i poczuje się zawstydzony w swoim życiu. Ale był jeden mały szczegół, czego ten nauczyciel nawet sobie nie wyobrażał. Po prostu ten uczeń nie był po prostu mądry. On był po prostu geniusz matematyczny. I co wydarzyło się później? Nikt, absolutnie nikt, nie był przygotowany, żeby to zobaczyć. To nie była byle jaka szkoła. Była znana ze swojej surowości i wymagań. I z tego, że miała jednego z najbardziej obawianych nauczycieli w tym przedmiocie, którego wielu uważało za koszmar. Matematyka. Jak ma na imię? Panie Renato. Mężczyzna, w którego spojrzeniu malował się ciężar dumy. On nie nauczał, on rzucał wyzwania i zawsze starał się pamiętać, kto sprawuje dowództwo. Jego przyjemność była prosta. Stawianie uczniów pod ścianą, czekanie, aż popełnią błędy. Tylko po to, by móc się z nich śmiać, umniejszać im i pokazywać swoją domniemaną wyższość. I właśnie w takim scenariuszu przybył Gabrielu. Nowy w szkole, nieśmiały, jeden z tych, którzy wolą siedzieć z tyłu klasy, cichy, obserwujący. Nie był zbyt rozmowny, nie miał kłopotów. Gdyby ktoś się przyjrzał, zobaczyłby po prostu kolejnego normalnego ucznia. Być może nawet trochę nie na miejscu, ale nikt nie wiedział, że za tym spokojnym spojrzeniem krył się absolutnie genialny umysł. Gabriel zawsze miał inny stosunek do liczb. Podczas gdy inne dzieci bawiły się samochodami, piłkami lub grami wideo, on świetnie się bawił, rozwiązując zadania matematyczne i łamiąc sobie głowę nad problemami, których nawet dorośli nie byli w stanie zrozumieć. Już jako młody chłopak brał udział w olimpiadach matematycznych, zdobywał nagrody, certyfikaty, a nawet otrzymywał zaproszenia na studia wyższe. Ale nigdy nie lubił się popisywać. Nigdy nie musiałem nikomu niczego udowadniać. Aż do tego dnia, aż do momentu, gdy został wyzwany.
Publicznie. I to w najgorszy możliwy sposób. I tu właśnie historia zaczyna przybierać taki obrót, jakiego ani pan Renato, ani nikt w tym pokoju nie mógł sobie wyobrazić. Pan Renato chodził po pokoju z tym przenikliwym spojrzeniem, jakby polował na kolejną ofiarę. Jego buty głośno stukały o podłogę, a potem zapadła cisza, przerywana jedynie kilkoma nerwowymi szeptami. Następnie jego wzrok zatrzymał się dokładnie na Gabriela. Siedząc w kącie, cicho, patrząc na notatnik, nie zwracając niczyjej uwagi. Był dokładnie takim typem ucznia, którego nauczyciel uwielbiał testować i upokarzać. Nie zastanawiając się dwa razy, odwrócił się plecami do klasy i zaczął wypełniać tablicę monstrualnym równaniem. Symbole, pierwiastki, ułamki, potęgi. Każdy kolejny wiersz wydawał się bardziej zagmatwany od poprzedniego. Gotowy, powiedział, stukając kredą w tablicę i krzyżując ramiona. Powoli odwrócił się w stronę pokoju, spojrzał Gabrielowi prosto w oczy i z uśmiechem pełnym arogancji powiedział: skoro jesteś tu nowy, sprawdźmy, czy jesteś godny tej szkoły. Rozwiąż to dla nas. Sala wypełniła się śmiechem. Niektórzy koledzy wymienili spojrzenia, inni dyskretnie sięgnęli po telefony komórkowe, przewidując nadchodzące zamieszanie. Przecież nawet najlepsi uczniowie nie byliby w stanie sprostać takiemu wyzwaniu. To było po prostu absurdalne. Nauczyciel zadał jeszcze jedną, ostatnią prowokację. Jeśli nie wiesz, nie ma się czego wstydzić. To normalne dla tych, którzy nie rozumieją jeszcze podstaw, dodał szyderczym tonem. Zapadła cisza. Wszyscy czekali na to samo. Gabriela, który zamarznie, przestanie reagować i poczuje się całkowicie upokorzony. Ale nikt nie wiedział, to wyzwanie miało się okazać największym błędem w karierze pana Renato. Cisza w pokoju była wręcz dusząca. Wszystkie oczy zwrócone były na Gabriela. Czekano, a może nawet liczono, że zamarł, zaczął się jąkać albo po prostu spuścił głowę w geście porażki. Pan Renato skrzyżował ramiona, cofnął się o dwa kroki i po prostu patrzył z półuśmiechem na twarzy, typowym dla kogoś, kto czuje się zwycięzcą, jeszcze zanim gra się zacznie. Niektórzy uczniowie powstrzymywali się od śmiechu, inni nawet nie próbowali go ukrywać. Dźwięk nagrywanych telefonów komórkowych rozniósł się po całym pomieszczeniu. To była idealna scena dla jego kolejnego słynnego publicznego upokorzenia. Gabriel milczał przez kilka sekund. Nie wydawał się zdenerwowany. Nawet się nie wstydzę. Po prostu Przemyślane. Uważnie obserwował tablicę, jakby analizował każdy szczegół równania. Profesor nie przepuścił okazji, by jeszcze raz dociekać. Myślę, że lepiej będzie, jak usiądziesz, dzieciaku. To jest ponad twój poziom, powiedział, kręcąc głową, a klasa wybuchnęła śmiechem. I przez kilka sekund naprawdę wydawało się, że Gabriel nie zareaguje. Wygląda na to, że profesorowi po raz kolejny się udało. Ale potem wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Gabriel powoli wstał, nie patrząc na nikogo, bez odpowiedzi. Podszedł do tablicy, wziął kredę, lekko ją obrócił w dłoni, wziął głęboki oddech i spędził kilka sekund po prostu wpatrując się w ścianę pełną liczb. Nauczyciel zmarszczył brwi. Uczniowie spojrzeli po sobie, a ich śmiech zaczął ustępować miejsca wątpliwościom. Czy on naprawdę zamierza spróbować? Czy ty jesteś szalony? Ktoś szepnął w tle. O czym nie wiedzieli? To, że będzie to ostatni dzień, w którym ktokolwiek w tym pokoju ośmieli się lekceważyć Gabriela. Gabriel stał nieruchomo przez kilka sekund, po prostu obserwując obraz. Jego dłonie mocno trzymały kredę, ale jego oczy, jego oczy były całkowicie skupione, jakby już to wszystko analizował. W myślach. Nauczyciel, wciąż z tym samym szyderczym uśmiechem, skrzyżował ramiona mocniej, czekając, aż chłopiec w każdej chwili odpuści. W pomieszczeniu, które wcześniej wypełniał śmiech, teraz panowały wątpliwości i dyskomfort. Co dokładnie robił ten chłopak? A potem, nie mówiąc ani słowa, Gabriel zaczął. Z niepokojącym wręcz spokojem narysował pierwszą linię, potem drugą. Wymazał część równania, przepisał je inaczej, poprzestawiał człony, uprościł wyrażenia, a co najbardziej imponujące, podczas pisania mówił cichym głosem, jakby myślał na głos. To jest transformacja, to się znosi z tym, dystrybutywność ma zastosowanie, zastępuje tutaj. W pomieszczeniu rozbrzmiał odgłos kredy drapiącej po tablicy. Każde uderzenie zdawało się przybliżać ciszę do napięcia. Oczy nauczyciela rozszerzyły się. Uśmiech stopniowo zniknął z jego twarzy. Jego dłonie, wcześniej pewne i silne, zaczęły poruszać się niespokojnie. Studenci, całkowicie oszołomiony. Niektórzy nawet nie pamiętali, że nagrywali. Po prostu odłożyli swoje telefony komórkowe, zahipnotyzowani surrealistyczną sceną, która rozgrywała się na ich oczach. Gabriel podążał za nim linijka po linijce, tłumacząc w myślach, jakby była to najbardziej naturalna rzecz na świecie. I w mniej niż dwie minuty, szybciej niż ktokolwiek mógł się spodziewać, Osiągnął końcowy wynik. Zrobił kreskę poniżej ostatniej linijki, postawił kropkę, jeszcze raz obrócił kredę w dłoni i spokojnie zwrócił się do nauczyciela, mówiąc stanowczym, ale nie aroganckim głosem. Równanie rozwiązane, profesorze. Właściwie nigdy nie było to niemożliwe. Po prostu wydawało się takie tym, którzy nie wiedzieli, jak na to patrzeć. Cisza, która w tym momencie zapanowała w pokoju, była po prostu nie do opisania. Panie Renato, statyczny, brak reakcji. Po raz pierwszy, bez słów. I to był dopiero początek szoku, który miał dopiero nastąpić. Cisza w pokoju zdawała się trwać wieczność. Nikt się nie ruszył. Nikt nawet nie mrugnął. Pan Renato, który do tej pory czerpał korzyści z poniżania innych, teraz był blady, nieruchomość, zupełnie nie reaguje. Gabriel położył kredę na stole, poprawił plecak na ramieniu i spojrzał nauczycielowi prosto w oczy. Jego ton był spokojny, ale miał w sobie stanowczość, która zdawała się przebijać przez całą arogancję mężczyzny. Wiesz, profesorze, to równanie nie jest niemożliwe. W rzeczywistości jest adaptacją klasycznego problemu z Międzynarodowej Olimpiady Matematycznej dwa tysiące dziewiętnastego. Powiedział naturalnie, jakby mówił o pogodzie. Uczniowie zaczęli spoglądać na siebie zaskoczeni. Co? Ktoś mruknął w tle. Czy on o tym wie? Odpowiedział ktoś inny, zszokowany. A Gabriel kontynuował. Rozwiązałem już wcześniej tego typu problem. Właściwie to część mojej rutyny. Uczestniczyłem w trzech krajowych igrzyskach olimpijskich, dwóch międzynarodowych igrzyskach olimpijskich i byłem medalistą na wszystkich z nich. Wyciągnął z plecaka zniszczony piórnik, otworzył go i między notatniki dyskretnie wrzucił kilka odznak konkursowych, złożone certyfikaty, a nawet medal. Odgłos metalu uderzającego o stół odbił się echem w pokoju, jakby był to cios wymierzony w twarz dumie pana Renato. I tylko dla porządku, zostałem zaproszony do udziału w zaawansowanym programie na Uniwersytecie Cambridge w zeszłym roku, ale postanowiłem zostać tutaj, aby mieć bardziej normalne życie, dodał z tym samym spokojem. Pokój? Po prostu w szoku. Telefony komórkowe, które wcześniej nagrywały dla żartu, teraz uchwyciły to, co prawdopodobnie stanie się jednym z najbardziej legendarnych momentów w historii tej szkoły. Pan Renato próbował to ukryć. Odchrząknął. Przesunął dłonią po brodzie, spojrzał na tablicę. Udawał, że ją analizuje. Ale to było oczywiste. Mężczyzna był kompletnie załamany. Gabriel zakończył, patrząc na nauczyciela po raz ostatni.
Myślę, że to, że ktoś milczy, nie oznacza, że nie ma niczego do nauczenia. I wrócił na swoje miejsce, pozostawiając za sobą całe pomieszczenie pogrążone w szoku, wstydzie i nowym podziwie. Pan Renato przez kilka sekund wpatrywał się w obraz, próbując przyswoić sobie wszystko, co się właśnie wydarzyło. Jego ręce lekko się trzęsły. Twarz, wcześniej pełna sarkazmu, teraz była czerwona. Nie z poczucia autorytaryzmu, ale ze wstydu. Po raz pierwszy poczuł na własnej skórze to, co przez lata zsyłał na uczucia wielu studentów. Upokorzenie. Studenci, którzy zawsze spuszczali głowy, gdy ich prowokował, teraz spojrzeli. Nie ze strachem, ale z mieszaniną zaskoczenia, oburzenia i satysfakcji. Niektórzy nawet powstrzymali się od śmiechu. Inni po prostu nie mogli uwierzyć w to, czego właśnie byli świadkami. Nastrój w pokoju zmienił się diametralnie. Ślepy szacunek, jaki wielu żywiło do tego nauczyciela, przerodził się w wątpliwości. Przecież jeśli musiał upokarzać innych, żeby poczuć się mądrym, to czy był w tym naprawdę dobry? A jakby tego było mało, filmy zaczęły krążyć. Jeszcze przed zakończeniem zajęć w szkolnych grupach dyskusyjnych panował ożywiony ruch. Incydent stał się wiralem wśród uczniów, docierając do uszu innych nauczycieli, koordynatorów i oczywiście kadry zarządzającej. Podczas przerwy poruszano tylko jeden temat. Widziałeś? Gabriel upokorzył pana Renato. On jest jak geniusz, rozwiązał niemożliwe równanie na oczach wszystkich. Bracie, nigdy już nie spojrzę na tego nauczyciela w ten sam sposób. Pan Renato próbował kontynuować lekcję, udając, że jest normalny, jednak jego głos nie miał już tej samej stanowczości. Twoja postawa, a tym bardziej. Z każdym wypowiadanym słowem szybko spoglądał na Gabriela, jakby bał się, że coś znowu się wydarzy. Niedługo potem wezwał go zarząd. Przecież nie był to pierwszy raz, kiedy dotarły do nich wieści o upokorzeniu, ale tym razem towarzyszyły im dowody, dowód wideo, test publiczny, niepodważalny dowód. I po raz pierwszy od wielu lat nauczyciel musiał stawić czoła konsekwencjom własnego zachowania. Jeśli wcześniej Gabriel był po prostu kolejną nieznaną twarzą w pokoju, teraz był po prostu temat rozmów w całej szkole. Nie trwało długo, zanim historia wyszła poza mury klasy. Nauczyciele innych przedmiotów wyszli go powitać. Koordynatorzy zwrócili się do niego z prośbą o więcej informacji na temat jego kariery, osiągnięć i nagród. Dyrektor szkoły był pod wrażeniem i koniecznie wezwał go do swojego gabinetu.
Tam chwalił jego inteligencję, postawę i przede wszystkim pokorę. I w tym momencie zrobił coś, co zdarzało się rzadko. Zaproponował Gabrielowi stypendium, aby mógł reprezentować szkołę w krajowych i międzynarodowych konkursach matematycznych. Uczniowie tacy jak ty przypominają nam o prawdziwym znaczeniu edukacji, powiedział reżyser, ściskając mu dłoń ze szczerym uśmiechem. Jego koledzy, którzy wcześniej nawet nie zauważyli jego obecności, teraz patrzyli na niego z mieszaniną podziwu i szacunku. Nie był już nieśmiałym dzieciakiem siedzącym z tyłu klasy. Stał się kimś, kogo każdy chciał poznać, z kim chciał porozmawiać, a może nawet czegoś się od niego nauczyć. Nagranie z zajęć stało się popularne w mediach społecznościowych miasta. W krótkim czasie zaczęły napływać wiadomości z uniwersytetów, od profesorów z zagranicy, a nawet zaproszenia na wykłady, warsztaty i programy mające na celu wspieranie młodych talentów. Gabriel jednak pozostał ten sam. Uśmiechał się, był wdzięczny, ale nigdy nie uważał się za lepszego od innych. Wiedział lepiej niż ktokolwiek inny, że prawdziwa inteligencja nie polega na upokarzaniu, lecz na dzieleniu się. I tego dnia udowodnił, że nie musi podnosić głosu, ani nikogo poniżać, aby jego głos został usłyszany. Historia Gabriela i pana Renato to nie tylko równanie czy lekcja matematyki. Chodzi o szacunek, pokorę i prawdziwą istotę uczenia się. Często to, co wydaje się niemożliwe, takie jest tylko dlatego, że podchodzimy do wyzwań z niewłaściwej perspektywy. Prawdziwym geniuszem nie jest ten, który upokarza innych, aby poczuć się lepszym, lecz ten, który stawia czoła trudnościom z odwagą, milczeniem i poświęceniem. Gabriel pokazał, że talentu nie trzeba demonstrować arogancją i że największa siła leży w tym, aby nigdy się nie poddawać, nawet jeśli wszyscy stawiają na ciebie przeciwko tobie. Pan Renato przekonał się na własnej skórze, że upokarzanie nie jest nauką i że prawdziwy nauczyciel inspiruje, ceni i dostrzega potencjał każdego ucznia, nawet tych, którzy wydają się cichsi, bardziej nieśmiali lub po prostu inni. To lekcja, która wykracza daleko poza ramy zajęć w klasie. Nigdy nie lekceważ nikogo, bo za ciszą może kryć się największy talent, jaki kiedykolwiek widziałeś. A ty jesteś gotowy patrzeć dalej niż tylko na wygląd.